Witam Was, kochani, na kolejnym czytaniu i to będzie czytanie, może znajdziemy odpowiedź na pytanie, co będzie dalej między nami, czyli między Wami a osobą, o której myślicie. I to jest czytanie dla osób w relacjach takich, które są bardzo niejasne, które są skomplikowane. Słuchajcie, kochani, zaczynamy od tej gwiazdy odwróconej. Co ta osoba do Was czuje? Słuchajcie, gwiazda odwrócona. Powiem Wam tak, bo ja nie lukruję. Ta osoba straciła wiarę. Nie tyle w Ciebie, ile w Was ogólnie. Może kiedyś naprawdę wierzyła, że się uda, że jesteście dla siebie, że to przeznaczenie, a teraz coś tak jak gdyby tutaj się wypaliło, tak? W sercu jest smutek, jest bezsilność, jest brak nadziei. Nie chodzi o obojętność, tylko o zawód, o żal, o poczucie straty. Ta osoba może tęsknić, ale nie widzi ona już światełka w tunelu. Może ta osoba uważa, że za dużo się wydarzyło, albo że jest już za późno. Słuchajcie, ta osoba może patrzeć na wasze zdjęcie gdzieś tam na swojej komórce, ale zamiast uśmiechu teraz czuje ból, który mówi, to i tak nie ma już sensu. Co ta osoba myśli? I mamy króla pucharów. Głęboko w środku ta osoba was kocha, ale to uczucie nie jest łatwe. Król pucharów nie okazuje emocji wprost, tak? Może wyglądać na spokojnego, na spokojną, nawet chłodnego, ale pod powierzchnią tutaj kipi morze, morze uczuć, tak? Ta osoba myśli o was ciepło, ta osoba myśli z szacunkiem, ale też z takim dystansem. Może ta osoba uważa, że nie potrafi już dać wam tego, czego tak naprawdę potrzebujecie. Może myśli, kocham ją, kocham jego, ale nie potrafię być tym, kim powinienem, tym, kim powinnam być. Tu jest emocjonalna głębia, ale tu też jest jak gdyby takie zahamowanie. Słuchajcie, ta osoba nie pisze na przykład, tak? Ale gdybyś ty wiedziała albo ty wiedział, ile razy ta osoba już przeglądała te wasze wiadomości, ile razy ta osoba po prostu myśli, czy ja już to wszystko zepsułam, zepsułem, tak? Ta osoba dalej jest, ta osoba ma do was uczucia. Co ta osoba zamierza? I tutaj mam bardzo trudną kartę, bo mam 7 mieczy. Nie lubię tej karty, to jest fałszywa karta, fałsz i obłuda. Ale ta osoba nie zamierza mówić prawdy. Ta osoba coś może ukrywać. Ta osoba może unikać konfrontacji. Może ta osoba nie wie, jak rozmawiać i wybiera milczenie albo wybiera ucieczkę, tak? 7 mieczy to jest taki strateg, który zamiast działać otwarcie, kombinuje.
Także może Wam się wydawać, że ta osoba zniknęła bez słowa, ale ona coś planuje, obserwuje, zbiera informacje, ale zamiast dialogu tu jest, może być manipulacja, może być niepewność, może tutaj być granie na czas. Wiecie co, z życia wzięte. To jest ktoś, kto mówi, nie wiem czego chcę, ale jednocześnie nie pozwala ci odejść. Słuchajcie, co Was łączy? Mamy Królową Mieczy. Łączy Was inteligencja emocjonalna i ból. To jest relacja ludzi, którzy za dużo widzą, za dużo wiedzą i za bardzo się ranią słowami. To jest głęboka komunikacja, ale też dużo ostrożności, chłodu i takiego zranienia. Tak? Może jedno z Was albo oboje nauczyło się trzymać gardę, być twardym, żeby po prostu się nie rozpaść. Ta Królowa Mieczy kocha, ale nie okazuje tego. Ona jest lojalna, ale ona jest wycofana. To jest energia kocham cię, ale nie chcę, żebyś o tym wiedział, bo mnie zranisz. Taka energia. Jaki jest potencjał tej relacji? Mamy asa mieczy. Słuchajcie, to teraz Wam powiem tak. Ta relacja, ona może przetrwać, ale tylko i wyłącznie w prawdzie. Żeby ta relacja trwała, wy potrzebujecie szczerej rozmowy, oczyszczenia, wyrzucenia wszystkiego na stół. Tu jest szansa, ale jeśli tylko przestaniecie uciekać i zaczniecie rozmawiać otwarcie. As mieczy daje ten nowy początek, ale bolesny, uczciwy, trzeźwy. Tutaj nie ma iluzji, to jest bez bajek, bez wymówek. Tak tylko mówię. Dobra, co się wydarzy do 30 dni? Mamy dwa puchary odwrócone, mamy cesarza i mamy pazia buław odwróconego. Niestety, słuchajcie, w przeciągu 30 dni nie zobaczycie jeszcze tego, na co czekacie. Mamy dwa puchary odwrócone, tu jest brak jeszcze pojednania. Cesarz mówi o tym, że ktoś tutaj trzyma się kontroli, zasad własnego ja. To może być bardzo uparta osoba z dużym ego, to może być osoba emocjonalnie zablokowana. I do tego mamy pazia buław odwróconego, tu jest brak inicjatywy, brak wiadomości, brak działania. Także w skrócie, w przeciągu najbliższego miesiąca tutaj nie będzie otwartej komunikacji. Ta osoba może się odezwać w sposób taki zawolowany. Ja nie umiem się wysłowić, ale taki mglisty, z dystansem, albo się w ogóle się nie odezwie. Słuchajcie, wy będziecie myśleć, wy będziecie obserwować, a ta osoba nie zrobi żadnego konkretnego kroku.
Słuchajcie, na przykład możecie dostać SMS-a albo jakąś tam wiadomość, hej, co słychać, ale bez żadnego wyjaśnienia, albo widzicie tylko, że ta osoba ogląda wasze strony i w ogóle znika, tak? Słuchajcie, powiem Wam tak, patrząc na te wszystkie karty. Jeżeli chodzi o tą relację, to ta relacja ma potencjał, ale tylko jeśli obie strony wezmą odpowiedzialność i zaczną rozmawiać. Na dzisiaj ta osoba czuje, ale się wycofuje. Kocha, ale nie potrafi tego pokazać. Także tak to zostawiam, kochani. Ta osoba może, słuchajcie, ta osoba może po prostu, no nie wiem, ta osoba nie widzi tutaj jeszcze tego światełka w tunelu. Ale chociaż wy wiedzcie, że warto porozmawiać i tutaj jest potencjał, jeżeli chodzi o tą relację. Słuchajcie, napiszcie mi w komentarzach, co się dzieje między wami. A jeżeli chcecie to osobiste czytanie, to wiecie, gdzie mnie znaleźć. Ściskam Was ciepło i do usłyszenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam, pa pa.